Siemanko wszystkim, z tej strony Grom, zapraszam was do obejrzenia kolejnego filmiku, dość króciutki dzisiaj materiałek, cztery i pół minuty. Dlaczego taki króciutki? Przecież to T D M-y, a T D M-y trwają około sześć siedem minut, już wam mówię. Jest to mapka Doom, czyli odpowiednik koda czwórki, jakbyśmy chcieli pograć Shipmentu, dla M W dwa jest to Rust. Głównym takim, można powiedzieć, punktem na tej mapce jest, jak widzicie, to pomieszczenie z taką wielką kopułą, nazywamy to punkt G, czyli punkt gromu. Jeżeli tam się znajdziecie, gwarantuję wam niesamowite przeżycia i na pewno ktoś się znajdzie, kto będzie chciał was poczęstować swoją kulką z karabinu szturmowego czy maszynowego. Dlaczego karabin szturmowy czy maszynowy? Pamiętacie filmik Juniora? Nadal przeprowadzamy ankietę, czekamy na wasze opinie i komentarze dotyczące tego, co wolicie, karabin szturmowy czy maszynowy. My ogłosimy wyniki w przyszłym tygodniu, także mamy jeszcze praktycznie cały tydzień na to, aby dodawać komentarze. Później zbierzemy to wszystko w jedną kupę i ogłosimy wyniki, czy polscy gracze F P S Call of Duty rzeczywiście są za karabinami szturmowymi, czyli piękna walka na dystans, czy wolą pistolety maszynowe, takie jak preferuje Junior, i troszkę bliżej z ni-, przy, przy, przybliżyć się do wroga i pofragować. Ja jestem osobiście za karabinem szturmowym, Junior jest za karabinem maszynowym, także czekamy na wasze opinie i komentarze do końca tygodnia. Drugą sprawą, jaką chcę jeszcze poruszyć, to jest odpowiedź na komentarz jednego z użytkowników, który zaproponował, abym wrzucił na swoim kanale setup swojego pokoju, czyli jakie posiadam gierki, aktualnie jakie repliki, mniej więcej jaki komputer, czy mam konsolę, jak to, jak to wszystko wygląda. Nie ma sprawy, piszcie w komentarzach. Sorki, czy byście chcieli widzieć taki filmik na moim kanale, ja dla was przygotuję taki filmik, nie ma jakiegokolwiek problemu. Pewnie ukazałby się pod koniec tygodnia. Troszkę ogarnąłbym tylko pokój, powyci-, powycierał kurze, poodkurzał, pochowałbym wszystkie swoje jakieś tam piraty, albo powiedziałbym tak jak na kanale Johna Miry, że to jest backup w porządku. Także piszcie w komentarzach, czy byście chcieli coś takiego zobaczyć. Jak widzicie na mapce, poruszam tak, jeszcze nie poruszyłem tematu broni, poruszam się dość dziwną bronią, jest to F A D, dostępny od siedemdziesiątego ósmego levela. Szkoda, że tak późno możemy tą broń uzyskać. No dlaczego tak późno? Bo od osiemdziesiątego levela, jak już sobie zgromimy, to z-, mamy dwa levele, żeby się pobawić tą bronią. Praktycznie musimy później przejść na kolejny prestiż, no chyba że ktoś specjalnie dla tej broni zostanie. W dwa levele nie jesteśmy w stanie nawet bić złotego kamuflażu, a broń naprawdę, powiem wam szczerze, wygląda ciekawie, ma mniejszy odrzut od A K czterdzieści siedem, ale z porównywalną mocą. Przy dobrym ustawieniu koffingu, czyli skupieniu, wydaje mi się, że padlinożercy, asasynie i pewnym celowaniu i troszkę umiejętności. Mi się wydaje, że ta broń naprawdę może siać spustoszenie i dlatego oni dali aż od siedemdziesiątego ósmego levela. Praktycznie zablokowali nam to broń na dziesięć prestiży, bo kto zostanie przy zdrowych zmysłach przy pierwszym prestiżu specjalnie dla tej broni, żeby wbić złoty kamuflaż? No chyba że wbije złoty kamuflaż, a później zachowa y, tokeny i przy siódmym prestiżu sobie zostawi już złoty kamuflaż, ale dwa levele na tą broń to wydaje mi się, że jest stanowczo za mało. R P G zablokowali na osiemdziesiątym, a wydaje się, że wszystkie te nobowskie bronie jakoś pozablokowali na samym końcu. Chciałem jeszcze poruszyć temat tego telefonu komórkowego. Nie wiem, co temu telefonowi dolega, czy brakuje mu karty SIM, czy mu bateria się rozładowała, czy koleś nie wysłał telegrę, czy wysłałem S M S na telegrę. Wymaga, wydaje mi się, że te, ten bug wymaga jednak patcha. Przede wszystkim jest naprawdę bardzo denerwujący dla troszkę bardziej obeznanych graczy, którzy idą w killstreaki. No, chcę wbić kolejnego killstreaka, siódemkę, kładę się na ziemię, no a on tutaj bawi się mi telefonem komórkowym. No nie może być takiej sytuacji. Muszę wejść z powrotem później na karabin szturmowy. Muszę później przyłączyć jeszcze raz na telefon komórkowy, naładować tą baterię i dopiero mogę puścić swoją, swojego killstreaka. W tym czasie praktycznie trzech kolesi może stać mi nad głową i nabijać się ze mnie, że tak to ujmę delikatnie, nie ma tu żadnych epitetów i wulgaryzmów, co ja ten temat sądzę. Także wynik też tutaj myślę, że wykręciłem w miarę przyzwoity dwadzieścia pięć do dwóch, czyli zmieściłem się w K D loczka dwa, K D loczka dwa, K D loczka <laughs> dwanaście. Limit jego to sześć, także filmik uznaję za, y, pozytywnie nakręcony. Także dzięki za obejrzenie tego materiału, będziemy się widzieć w kolejnym filmiku. Trzymajcie się, strzałeczka.